Co to znaczy, że ktoś się urodził w czepku?
Ja nie wiem, pęknę ze śmiechu. A, chyba tak, to szczęśliwy człowiek. O ile wiem.
To taki pan, że ma dużo pieniążków, ładną mamę, ładnego tatę, babcię, nie takich jak ja, tata chudzielec. Ja mam w rodzinie za dużo ludzi.
Dlaczego za dużo?
Bo mamy tylko dwa pokoje. W jednym mieszka dziadek, a w drugim my, a babcia nie ma w którym mieszkać, ale już nie żyje. Rodzina się zmniejszyła sama. Mam tylko już dwa rodzice.
A kto w twojej rodzinie urodził się w czepku?
U nas jest tak, że nikt nie ma czepka.
A u mnie jest dużo czepków. Na przykład moja mama jest w czepku, bo jest uzdolniona. Ma fajne życie, bierze pranie i jeszcze prasuje i nie ma dla mnie czasu, bo musi po nas sprzątać.
A czy ty, Zuziu, jesteś urodzona w czepku?
Nie, ale moja mama też nie była urodzona w czepku, bo słyszałam od mamy, że była urodzona w szpitalu.
Zuzia, nic nie rozumiesz. Zawsze się rodzi, że ludzie, czyli lekarze, wkładają czepek temu, który rodzi dziecko. I może być, że lekarze są w takich maskach, żeby się nie obrzydzić.
Karetka pogotowia musi przyjąć.
Karetka bierze pacjenta na taką rekowalencję. Na...
I się trzyma z dwóch stron i pacjent musi być przywiązany.
Jest tak wiu, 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 wiu i wszyscy spieprzają.
Jak ktoś przeżyje, to jest szczęśliwy pacjent.
Ja mam różne ubytki, ale wyjdę z tego, bo dostaję taką naklejkę szczęśliwy pacjent.
A ja dostałam naklejkę szczęśliwe pacjenty.
A od czego tak naprawdę w życiu zależy szczęście?
Od tego zależy, że jest mu wesoło, ma ładny samochód, mamę, dziadka, babcię.
I Eskimosa. <laughs> Ale żartuję. Ja bardzo mam fajne życie. Będę na skrzypcach grała. I o, i o, jak mama znajdzie nauczyciela. Na razie żaden się nie załapał.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start!